Te mini czarne dziury, właśnie o tym mówi ta praca, że w każdej z tych rzeczy są mini czarne dziury, malusieńkie czarne dziury, które wirują bardzo blisko prędkości światła.
I mean, this is what this paper says, is that each one of these things are mini black holes, teeny weeny black holes that are spinning at near the speed of light, very, very close to the speed of light, and that, you know, um, you know, and it gives meaning as well to the concept that we are light, you know, um, and that that the way into the vacuum, the way into the capacity to influence deeper and deeper uh, and, and more uh, uh, accurately the structure of the vacuum is to actually go inward towards that singularity, inwards towards that point of absolute stillness where all spins cancel out at the center of singularity.
I nadaje to też znaczenie koncepcji, że my jesteśmy światłem. I że droga do próżni i zdolność wpływania coraz głębiej i coraz dokładniej na strukturę próżni, to w zasadzie droga do wewnątrz, ku tej osobliwości, do wewnątrz, do punktu absolutnego bezruchu, gdzie wszystkie obroty znoszą się w centrum osobliwości.
What?
Nassim, wyjaśnij praktyczny sens, choćby na przykładzie procesu tworzenia, gdzie masz ukierunkowane pragnienie.
Explain that in a practical sense, in, in the process of creation, for example, where, say, you have a focused desire.
Mm-hmm.
And now let's play, yes.
The tendency is to try to focus it outside yourself, but really what's necessary is to um, you know, use techniques of meditation or contemplation and so on to actually go inside yourself towards the infinitely small.
Istnieje tendencja do koncentrowania go na zewnątrz siebie, ale rzeczywiście niezbędne jest użycie technik medytacji, kontemplacji i tak dalej, by faktycznie wejść do swego wnętrza, ku temu, co nieskończenie małe.
To, you know, people say I have a hard time visualizing infinity.
Wiesz, ludzie mówią, ciężko mi wyobrazić sobie nieskończoność, a to zwykle dlatego, że starają się wizualizować coś nieskończenie dużego.
Well, usually that's because they're trying to visualize infinitely big. But if they contain the infinitely small, then they have access to the infinite through the infinitely small.
Ale jeśli obejmą nieskończoną małość, wtedy mają dostęp do osobliwości poprzez nieskończoną małość.
And so to turn the senses inward, which happens to be what most of the masters that walk the earth have been trying to tell us throughout the ages, and to actually go towards singularity, towards the infinite potential inside each one of your atoms, and then to have like a directed, you know, um, information network, you know, to have access to the information network and direct it in a way that will fulfill, mo you know, our deepest desires, uh, you know, I think becomes very, very powerful.
Zatem zwróćmy zmysły do wewnątrz, co zdaje się większość mistrzów chodzących po ziemi starało się nam powiedzieć przez wieki, aby faktycznie podążać w kierunku osobliwości, w stronę nieskończonego potencjału wewnątrz każdego z twych atomów, by potem mieć taką jakby ukierunkowaną sieć informacyjną, by mieć dostęp do sieci informacyjnej ukierunkowanej w taki sposób, aby mogła spełniać nasze najgłębsze pragnienia. Myślę, że to staje się bardzo, bardzo potężne.
So now we start to see a physical route, a physical way, a mechanical way to actually have more and more influence on the vacuum and transform our world to more and more of what we want.
Zaczynamy więc dostrzegać fizyczną drogę, fizyczną, mechaniczną drogę, by faktycznie mieć coraz większy wpływ na próżnię i zmieniać nasz świat. Coraz bardziej i bardziej w taki, jakiego chcemy.
So let's say we've gone through that process.
Więc powiedzmy, że poddaliśmy się temu procesowi, panujemy nad naszym stale ukierunkowanym
We're, we're mastering that with our persistent focused desire, and
Yeah.
pragnieniem.
we're taking it into the most infinite level inside our own being, going inward.
Wnosimy je na najbardziej nieskończony poziom do wnętrza naszej istoty, idąc do wewnątrz.
Yeah.
Let's talk about the process from your model, and, and, and you can, for lay people, obviously,
Porozmawiajmy o procesie, bazując na twoim modelu, oczywiście dla laików.
Mm-hmm.
um, <clears throat> as to what happens to create what would almost be perceived as a step-down process through layers or fields of density to
Co zrobić, by stworzyć to, co większość ludzi odbiera jako proces schodzenia przez warstwy i pola gęstości, by wykreować to, co obecnie
Right.
create something that has now become, you know, our physical reality, part of our physical reality.
stało się naszą fizyczną rzeczywistością, częścią naszej fizycznej rzeczywistości. Wiem, że
I call it like,
And I know you're talking perceptions as well as reality.
mówisz również o percepcji jako rzeczywistości. Odnieś się do tego.
So that whole thing, take
right.
Off on it?
Well, you know, I call it uh, vacuum engineering, uh, and it's, uh, you know, you could apply it to literally engineering devices in laboratory, or you could apply it to, uh, you know, a, an individual becoming more and more aware of the exchange that's constantly occurring between them and the vacuum.
Nazywam to inżynierią próżni. Możesz to zastosować dosłownie w urządzeniach w laboratorium, ale można by to stosować na jednostkach coraz bardziej i bardziej świadomych wymiany, która nieustannie zachodzi pomiędzy nimi a próżnią.
You know, an atom is made out of ninety-nine point nine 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 percent space.
Atom składa się w dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent z przestrzeni.
So when people say, what are you talking about, about the vacuum?
Więc kiedy ludzie mówią, o czym ty mówisz, gdy mówisz o próżni, mówię im dosłownie, że mówię o nich.
I'm, I'm telling them literally about that I'm talking about them, you know, because you are ninety-nine point nine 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 nine.
Ponieważ to wy jesteście w dziewięćdziesięciu dziewięciu przecinek dziewięć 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 dziewięć.
So like what you experience as yourself is actually point zero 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 one of a percent of what's actually there.
To, czego sam doświadczasz, to w istocie zero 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 jeden procent tego, co faktycznie istnieje.
But it's a strong illusion, holographic illusion.
To bardzo silna iluzja, holograficzna iluzja.
That is absolutely, and, and that's what I'm trying to get people aware of, is that the space is actually what produces the material world.
To właśnie staram się ludziom uświadomić, że w rzeczywistości przestrzeń jest tym, co tworzy materialny świat.
And so to become aware of that, and to become aware of the exchange that's constantly occurring between you and between what you call the material world that you're made of and the space, and that everything all around you in your environment, you know, biological or not, is constantly exchanging.
Uświadamiając to sobie i uświadamiając sobie wymianę zachodzącą nieustannie pomiędzy tobą i tym, co nazywasz materialnym światem, z którego jesteś stworzony, a przestrzenią, że wszystko wokół ciebie w swoim środowisku, biologicznym albo nie, jest nieustanną wymianą.
To start to become aware of that world uh, starts to put you in a position of being able to alter it, to be able to modify it, and to, you know, become what I call a vacuum engineer and start to transform it in a way that can produce the most positive effect in your life.
Uświadomienie sobie istnienia takiego świata zaczyna dawać ci możliwość jego zmiany, możliwość modyfikowania go i stania się kimś, kogo nazywam inżynierem próżni. Zaczynasz transformować go tak, by móc w stanie wytworzyć jak najbardziej pozytywny efekt w swoim życiu.
Uh, you know, including to discover, you know, what some people may call your dharma, you know, your, your mission, what, you know, what you're here to do, or how to do it, and so on.
Włączając w to odkrycie, które niektórzy mogą nazwać twoją dharmą, misją, co masz tu zrobić, jak to zrobić i temu podobne. Mam na myśli wiele inspiracji, wiele informacji, które możesz z tego uzyskać.
I mean, lots of inspiration, lots of information can come from that, because you're feeding the vacuum, but as well the vacuum is feeding you back.
Ponieważ zasilasz próżnię, ale zarazem próżnia zasila ciebie, więc jeśli staniesz się tego bardziej świadomym, to jest tak, jakbyś nagle te małe głosiki, które już nie są takie małe, słyszał wyraźniej i jeszcze wyraźniej.
So if you become more aware of it, it's like all of a sudden the little voice is not so little anymore. You're hearing clearer and clearer and clearer, you know, the information network that's available to you that before might have passed you by.
Sieć informacyjna, którą mogłaś wcześniej pominąć, jest teraz dostępna dla ciebie. Gdybyś nie był tak czysty, mógłbyś nie przyciągnąć tak jasnych informacji z powrotem.
And if you weren't so clear, you might not be magnetizing such clear information back. I mean, this clarity is really a key point, isn't it?
Owa czystość jest bardzo ważna, nieprawdaż?
That's right. And, and, and to get that clarity, I think that the best tool is to spend a few minutes every day going inwards and, like you said, you know, going through the levels of density, uh, and deeper and deeper towards singularity.
Zgadza się, aby uzyskać tą czystość, sądzę, że najlepszym sposobem jest przeznaczenie kilku minut dziennie na wejście w siebie. Tak jak powiedziałaś, przechodząc przez poziomy gęstości, głębiej i głębiej w stronę osobliwości.
And I like to think of it as even like mechanically, me-, uh, physically, uh, you know, I think of it like if you can visualize yourself as all the cells in your body, which is already a Very, you know, to become aware of that level is, is
Myślę o tym nawet tak mechanicznie, fizycznie. Myślę o wizualizowaniu sobie siebie jako wszystkich komórek swojego ciała.
Uświadomienie sobie tego poziomu jest już bardzo dobre.
very good. Um, I, I generally say now you've connected with the biological entity of our planet, the planetary field.
Ogólnie mówiąc, łączysz się wtedy z biologicznym bytem naszej planety, z polem planetarnym.
Um, and then, uh, you know, if you go deeper and you start to connect with all the atoms that makes all of the cells of your body, now you've connected with the solar system field, you know, because all the atom, um, you know, all the material we see in our world actually came out of the sun.
Następnie, jeżeli idziesz głębiej i zaczynasz łączyć się ze wszystkimi atomami, które tworzą wszystkie komórki twojego ciała, to wtedy połączysz się z polem systemu słonecznego. Ponieważ wszystkie atomy, cała materia, którą widzisz w naszym świecie, pochodzi w zasadzie od Słońca.
And then, uh, you know, and then I, I say if you go deeper and you connect with the nuclei of the atom, you know, like the protons, now you've connected with the morphogenic field of the whole galaxy.
Jeżeli podążasz głębiej, łączysz się z jądrem atomu, jakby z protonami. Wtedy łączysz się z polem morfogenetycznym całej galaktyki. I to jest tym, co nazywam
Mm-hmm.
And that's what I call becoming a galactic being, you know, to actually start to become and be the awareness of the galaxy, to realize that you are floating inside a galaxy and that you can choose to visualize yourself, to experience the world from a galactic perspective.
staniem się galaktyczną istotą. By w zasadzie stać się i być świadomością galaktyki, by zdać sobie z tego sprawę, że jesteś wtopiony wewnątrz galaktyki. Możesz zdecydować się na wizualizowanie siebie, żeby doświadczyć świata z galaktycznej perspektywy i kiedy patrzysz na to z galaktycznej perspektywy, nagle bardzo proste staje się ujrzenie Ziemi jako jedni.
And when you look at it from a galactic perspective, all of a sudden it's very easy to see the Earth as one.
Bardzo łatwo jest zamazać linie pomiędzy państwami,
It's very easy to blur the lines between, you know, the countries, between the differences that you see in personalities or in skin colors and so on.
pomiędzy różnicami, które widzisz w osobowościach, kolorach skóry i tak dalej.
That all kinda goes away when you look at the Earth from the galactic perspective.
To wszystko odchodzi, kiedy patrzysz na Ziemię z galaktycznej perspektywy.
Take that conversely, and what happens in <clears throat> a very large percentage of lives of people on the planet, including a lot of people watching this right now, which is the opposite.
Podejmijmy rozmowę na temat tego, co doświadcza bardzo duży procent ludzi żyjących na planecie, włączając w to wielu ludzi oglądających nas w tej chwili. Przyciąganie do nich rzeczywistości nieodzwierciedlającej ich pragnień przez programowanie strachu, traumy,
<coughs> Excuse me. <clears throat> Magnetizing realities to them that do not reflect what they desire out
Mm-hmm.
jakkolwiek chcesz to nazwać.
of fear, trauma, programming, whatever you want to call it.
That's right. We all do a certain amount of that. And, you know, it's part of, I mean, it's remarkable, actually, considering the world we live in, that um, we're able to actually survive the experience.
Wszyscy robimy to w pewnym momencie. Myślę, że jest czymś nadzwyczajnym, zważywszy na świat, w którym żyjemy, że jesteśmy w stanie przetrwać takie doświadczenia. Kiedy spojrzysz na pierwsze chwile po narodzeniach na tej planecie, to zwykle mamy kilka poważnych traum dziejących się w pierwszych dziesięciu minutach.
You know, when you look at, you know, the first moments of birth on this planet, typically some serious trauma happens within the first ten minutes. I mean, you, you know, these bright lights, you, you're pulled out of your mother, your, your umbilical cord is cut while still pulsing, you know, uh, you're pulled away from your mother, you, you know, you're hung by your feet.
Chodzi mi o te jasne światła, jesteś wyciągany ze swojej matki, twoja pępowina jest odcinana w czasie, kiedy jeszcze pulsuje. Jesteś odciągany od swojej mamy, jesteś powieszony za swoje nogi, kwasy są ci wstrzykiwane do oczu, rurki wkładane do twojego nosa.
I mean, acid is put in your eyes, tubes are put up your nose. I mean, by then, you have already serious trauma that has been, you know, uh, uh, implemented, and, and, and then it, co it goes on, you know, and, um, and I think that, uh, so we all have a certain amount of that programming that's running in the background that constantly self-sabotages
Mam na myśli to, że już wtedy masz poważną traumę, która została zaimplementowana. Potem to postępuje dalej. Myślę, że my wszyscy mamy pewną ilość tego oprogramowania pracującego w tle i stale się samosabotażujemy.
Much of it collective
ourselves.
Wiele z tego to wspólne oprogramowanie, ale z naszych własnych przypraw, z
programming, but with our own flavors, our own individuated programming.
That's right.
indywidualnego oprogramowania.
And we know in our the way our society is built, the technology we use is so, you know, precarious and so On that, you know, our society is uh, set up to continue the trauma.
Zgadza się, to sposób, w jaki nasze społeczeństwo jest zbudowane. Technologia, jakiej używamy, jest tak niebezpieczna.
I mean, you, you know, you're having a great day.
Nasze społeczeństwo jest nastawione na kontynuowanie traumy.
Um, you had a beautiful breakfast with your family and so on. You get in your car. Next thing you know, you're on a six-lane highway. Uh, you know, everybody cutting you off, and then you, you get into, you know, traffic.
Miałeś wspaniały dzień, miałeś cudowne śniadanie ze swoją rodziną i tak dalej. Wsiadasz do swojego samochodu i następna rzecz, z którą się zapoznajesz, to jazda sześciopasmową autostradą.
And I mean, and it, and remaining in that, you know, sense of um, the connectivity with the universe, and nothing in our society encourages that, or very little.
Wszyscy ci zajeżdżają drogę, jesteś w korku. Powracając do sensu tego połączenia z wszechświatem, w naszym społeczeństwie nic do tego nie zachęca. Albo bardzo niewiele.
So it's a very big effort, you know, for a person to actually take the time every day to find that singularity, to find that point of stillness at the center of their existence, which they can do in a few minutes
Jest dla nas bardzo dużym osiągnięciem znalezienie czasu każdego dnia, by znaleźć tą osobliwość, by znaleźć ten punkt bezruchu w centrum swej egzystencji.
Mm-hmm.
just by concentrating uh, their energy towards the center of their existence, and to, throughout the day, keep a log of how far they've gone from that point of stillness into the spin.
A można to zrobić w kilka minut, tylko poprzez zogniskowanie swojej energii do wnętrza własnej egzystencji. I w trakcie dnia zanotować to, jak daleko odeszliśmy od tego punktu bezruchu do obrotu. Możemy porównać to do centrum huraganu, które jest w takiej ciszy.
You can compare it to the center of a hurricane, which is in that stillness, right?
Mm-hmm.
And the spin, you know, which is extreme, right at the edge of that stillness.
I do obrotu, który jest największy zarazem na krawędzi tego bezruchu.
And uh,
We spend most of our time at the extreme edge.
Spędzamy większość czasu na tej krawędzi, zgadza się właśnie w tym wirze, ale gdy znajdziemy czas każdego poranka, by połączyć się z tą ciszą, z tym bezruchem, to przynajmniej będziemy wiedzieli, jak tam powrócić.
that's right, in that spin. And uh, but if we take the time every morning to like connect with the stillness, then at least we know how to get back to it.
Yes.
So if we uh, experience the spin throughout our day, then we can go, oh, I'm spinning.
Zatem jeśli doświadczymy wiru w trakcie dnia, wtedy możemy dojść do o, ja wiruję, dajcie mi minutkę.
Let me take a minute, you know, excuse me, I got, you know, during the board meeting, excuse me, I gotta go to the washroom.
Wiesz, w trakcie nudnego spotkania. Przepraszam, muszę wyjść do toalety.
And just like go back to that point of singularity, go back to that point of, of infinite potential, go back to that connection of the universe, all of the universe, every atom, all of the energy of the universe that's constantly supporting you.
I po prostu nieco powrócić do tego punktu osobliwości. Wrócić do tego punktu o nieskończonym potencjale. Powrócić do tego połączenia z wszechświatem, z całym wszechświatem, z każdym atomem, całą energią wszechświata, która stale cię wspiera.
And from that point, then again, we're back into control, into center.
A z tego punktu ponownie powracamy do kontroli, do centrum.
And then we can move through our day again.
I wtedy możemy znowu kontynuować nasz dzień.
But if there is no monitoring of where we are relative to that center, if we don't know where that center is, there's no uh, gauge for us to know how far we are uh, in the spin.
Ale jeśli nie monitorujemy tego, gdzie jesteśmy w relacji do tego środka, jeśli nie wiemy, gdzie jest to centrum, to nie posiadamy skali, aby wiedzieć, jak daleko jesteśmy w wirze.
Very true.
Yeah.
Well, let's take that to the opposite extreme with individuals who have chosen to make their life the understanding of that stillness inside.
Sama prawda. Przenieśmy się w inną skrajność, do osób, które poświęciły swoje życie na zrozumienie tego wewnętrznego bezruchu.
Yes.
Można znaleźć wielu z wielkich mistrzów w Indiach, którzy żyli w jaskiniach, którzy wznieśli się, zasadniczo byli wolni od materii wokół siebie w potocznym rozumieniu.
And you can find um, many of the great uh, masters in India who are in caves and who are brought their rice and have essentially a lack of Around them on, on the most uh, commonly understood level.
Jak ty postrzegasz tę rezygnację?
Right.
Chodzi mi o twoją osobistą opinię.
Well, how do you see that dance? This is just a personal, <clears throat> your personal opinion.
Życie w taki sposób bez wybijania się w skrajności, co często wymaga wyciszania jakichkolwiek pragnień.
How do you see that dance of living in that, but not bouncing out to the other extremes, which often requires a, a quieting of any and all desire?
Jak widzisz rolę pragnienia? Wiesz, o co mi chodzi.
Mm-hmm.
How, where do you see the role of desire?
Uh, yeah.
It, it, you see what I'm saying? From going to no desire and the still experience of a bowl of rice a day and quietude and darkness and contemplation to living the way we're all living in these wild rays of the creative process.
Chodzi mi o brak pragnień, ale wciąż doświadczanie miski ryżu na dzień. Życie w ciemności i w kontemplacji, a życie w świecie, w którym my żyjemy, w tym dzikim wyścigu procesu tworzenia.
I think that it may be necessary for individuals to take the time at one point in their life to quiet down and to get rid of all the extraneous stuff in their life so that they can find that stillness if that's necessary.
Myślę, że to może być nawet niezbędne dla ludzi, by znaleźć czas w pewnym punkcie swojego życia, aby się wyciszyć, pozbyć się wszystkich skrajnych rzeczy z ich życia, tak aby mogli znaleźć tę ciszę, jeśli to jest niezbędne.
Um, but I think that any which way to the extreme, you know, is an imbalance.
Myślę jednak, że jakikolwiek rodzaj skrajności powoduje brak stabilności.
And, and that was the greatest, um, you know, the greatest uh, discovery of the, of the Buddha, you know, which was walking the middle path.
To było najwspanialsze odkrycie Buddy.
Exactly.
That, that, that this, you know, the highest path, the most direct path to uh, enlightenment, to ascension, to, to the deepening of our existence is to actually be in balance between, you know, the material world and the spiritual world, and that any imbalance in either way um, can lead to disaster.
Ta najwyższa ścieżka, najbardziej bezpośrednia, ścieżka do oświecenia, do ascendencji, do głębi naszego istnienia, to w rzeczywistości bycie w równowadze pomiędzy światem materialnym i światem duchowym. Jakakolwiek utrata równowagi w jakąś stronę może prowadzić do katastrofy.
And so that, uh, you know, it is easy to be always at center if you are in a cave in some mountain and you don't have cell phones, you don't
Zatem łatwo jest być zawsze w centrum, jeśli jesteś w jaskini, w jakichś górach i nie masz telefonów komórkowych.
No
have,
Żadnych żon ani dzieci.
wives or children to deal with.
there's no wives, no
Tak, żadnych żon ani żadnych
<laughs>
children, you know, you, you, nobody to argue with you first thing in the morning, you know, all this is, you know, so you eliminate all that, then it's easy, and that might be necessary for you to find it first, but then it's important to actually be able to go back into the world and interact with the world and see how well you can maintain that relationship.
dzieci. Nikogo, z kim można się kłócić zaraz o poranku. Żyjesz bez tego wszystkiego i jest łatwiej. Może nawet będzie dla ciebie niezbędne, aby to najpierw odnaleźć. Ale potem ważne jest, aby być w stanie powrócić do świata i w interakcji ze światem zobaczyć, jak można utrzymać tę zależność.
And, you know, and I think that's really now what's necessary.
Ta rzecz jest tym, co teraz jest naprawdę niezbędne, ta ścieżka.
It's the path of the, the masters today have to do both.
Dzisiejsi mistrzowie muszą robić obie te rzeczy.
And I think we're all walking into our mastery in that sense.
Myślę, że my wszyscy wkraczamy w mistrzostwo w tym sensie.
You know, it's no longer appropriate for the spiritual people to uh, go in their cave and say, we don't need the material world.
Nie jest już dłużej właściwe dla ludzi uduchowionych, by szli do swoich jaskiń, mówiąc: nie potrzebujemy materialnego świata.
And it's no longer appropriate for the physicists to go into their laboratory and say, we don't need the spiritual world.
I nie jest już dłużej właściwe dla fizyków, by szli do swoich laboratoriów, mówiąc: nie potrzebujemy duchowego świata.
That the two come together and eventually is found that they're not separate things, they're the same thing.
Oni spotykają się razem i odkrywają ostatecznie, że to nie są osobne rzeczy, to są te same rzeczy.
Uh, that the material world is, you know, the spiritual world, and the spiritual world is the material world.
Materialny świat to duchowy świat, a duchowy świat to materialny świat. Nigdy nie było jajka albo kury, one zawsze były razem.
So it's never the egg or the chicken, it's always both.